Witajcie widzowie. Dziś to jest nietypowy materiał. Jakby, jak widacie, był koniec wysłany. Kie- kie- dzi- Dzisiaj, kiedy to nagrywałem, czyli szóstego grudnia. A to jest ekipa, którą nagrywamy. Przywitajcie się wszyscy.
Siema.
Witamy.
Siema widzowie.
Sie, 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 siema widzowie.
Dobra, jakby to powiedzieć. Całość będzie idealnie nagrywana. Zobaczcie, jak to widzicie. Ten film jeszcze idzie w starym, starym stylu, czyli bez montażu, ale kolejne już prawdopodobnie będą montowane. Chcecie coś dodać, chłopaki?
Y, nie, żeby widzowie sta- zostawili lajka, suba i dzwoneczek.
Nie, ja nie.
No.
I oglądali do końca.
No, to.
Pod tym filmem, do, w opisie pod filmem będzie link do tego serwera, gdzie będziemy prowadzić rekrutację. Oczywiście każdy z was będzie mógł się zrekrutować. Choć posiadam kilka osób, które nieważne co by zrobiły, się nie dostaną z kilku powodów.
Mogę też zdradzić.
Może pamiętacie stary Discord kanału, którego nie ma i tamte osoby mają, będą miały permy, jak będą dołączać. Więc im nie polecam nawet dołączać. No i tyle. Jak coś możecie coś dodać, chłopaki.
Chcę jeszcze coś dodać ode mnie, że będą... O, dobra.
No mów, mów, ciągle, już nagrywa.
Ej, pytanie, co to był za dom? Czekaj, nie, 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 już nic.
Jak coś się nagrywa, chcecie coś powiedzieć, czy nie, czy nie?
Co to był?
Yy,
Yy, ja nie.
No mogę.
chcę powiedzieć, że życzę wam, widzowie, udanych yy, bożonarodzeniowych świąt.
No, że będą fa- A jeszcze chcę dodać, że będą dwie fajne serie czasów Starej Polski i Nowej Ameryki. I też życzę dobrych świąt.
No. Ten budynek przed nami, jak widzicie, on będzie użyty w serii, którego będzie prowadziła jedna osoba, ale nie będzie od- odsyłało was do innego kanału. A zobaczycie to. A my życzymy wam wesołych świąt. I co? Pora się bawić. Dobra, kończę ten film. Pozdro.